Witam, Przemysław Schenk, Sport na Antenie. Moim dzisiejszym rozmówcą jest Dawid Tatarczyk, człowiek z pływania, można powiedzieć, 26 lat w tym sporcie. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Cię, Przemku, dzięki za zaproszenie.
Mogłem Cię jeszcze przedstawić jako autor książki Zrozumieć pływanie, poradnik dla zawodników, trenerów i rodziców oraz prowadzisz bloga o tym samym tytule. Dlatego zaprosiłem Ciebie ze względu na niedawne Mistrzostwa Polski w Lublinie, które się odbyły. Jakie wyciągnąłeś wnioski po tych zawodach?
Była to na pewno główna impreza ostatniego pięciolecia, bo jest to okres kwalifikacji olimpijskich. Także wydaje mi się, że ocena tych mistrzostw jest o tyle utrudniona, że duża część naszej kadry będzie ścigać się na zbliżających się Mistrzostwach Europy w Budapeszcie, które odbywają się w połowie maja i tam też będzie okazja po raz ostatni walczyć o kwalifikacje właśnie na Igrzyska Olimpijskie. No i potem oczywiście same Igrzyska będą. Natomiast jeżeli chodzi o samą imprezę, Główne Mistrzostwa Polski w Lublinie, no celem naczelnym tutaj była kwalifikacja, czy uzyskanie takiej kwalifikacji na Igrzyska i to się udało trójce dodatkowych pływaków. Przed zawodami trzy osoby miały taką kwalifikację, no udało się naszą kadrę na Igrzyska podwoić, nie biorąc pod uwagę sztafet, bo to innego rodzaju kwalifikacje są, czyli z trzech zrobiło się nam 6 indywidualnych kwalifikacji i to na pewno jest duży sukces i cieszy. Natomiast wydaje mi się, że o wiele więcej będziemy wiedzieć za półtorej tygodnia właśnie po zakończonych mistrzostwach w Budapeszcie, bo tam jedzie naprawdę pokaźna kadra i myślę, że będziemy w stanie przekroczyć 10 indywidualnych kwalifikacji, a to już byłby dobry wynik dla naszych reprezentantów.
Wspomniałeś właśnie o tych kwalifikacjach olimpijskich. Czy przed zawodami miałeś takie oczekiwania, ile tych kwalifikacji może być? Czy ten właśnie wynik trzech, nazwałeś go sukcesem, ale czy ciebie osobiście też zadowalał?
Nie mam tam jakichś specyficznych przewidywań, bo ciężko. Chcemy mieć dużo niespodzianek i chcemy mieć jak największy skład na Igrzyska Olimpijskie. Taki jest cel naczelny i główny takiej imprezy. Co do niespodzianek, to była jedna, bo był tam młody Krzysztof Chmielewski, który uzyskał niespodziewanie taką kwalifikację na 200 metrów delfinem. Natomiast chcielibyśmy więcej takich niespodzianek i nie mam jakiejś tam dokładnej liczby w głowie, o której jako kibic pływania marzę, ale marzyłby się nam bardziej wysoki, wyrównany i konkurencyjny poziom tej imprezy, żeby rywalizacja napędzała nowe rekordy kraju. Musieliśmy czekać 5 dni, czyli do ostatnich dni mistrzostw, do ostatniego dnia mistrzostw, żeby rekord kraju padł. No jednak na rok olimpijski spodziewaliśmy się, że te rekordy będą padać wcześniej.
Polskie rekordy kraju są na takim poziomie, ogólnie mówiąc, że złamanie takiego rekordu to już jest naprawdę wynik na skalę europejską czy światową, no ale nie przyszło nam tych rekordów za wiele. Także jest taki ogólny poziom, który zostawił sobie trochę do życzenia, czy nawet bardzo dużo. Jedna czy dwie niespodzianki, bo było kilka indywidualnych niespodzianek. No i tak jak mówię, być może sytuacja troszeczkę nam się tutaj zaciemnia, bo duża część, naprawdę duża część naszych czołowych kadrowiczów już wiedziała, że pojedzie na mistrzostwa w Budapeszcie od grudnia i wielu z nich sygnalizuje, że właśnie na tą imprezę szykuje swoją główną formę, jeżeli chodzi o kwalifikacje olimpijskie. Także ciężko już teraz oceniać, ale wydaje mi się, że jest tutaj takie zderzenie pomiędzy tym, co mogłoby być, oczekiwaniami kibiców, no i też w takim stanie jesteśmy, w jakim jesteśmy, jeżeli chodzi o pływanie. No ale poczekajmy jeszcze półtorej tygodnia, będziemy wiedzieć troszeczkę więcej.
Mówiłeś, że nastąpiło mimo wszystko kilka niespodzianek. Kto cię najbardziej tak pozytywnie zaskoczył podczas tych Mistrzostw Polski, a kto okazał się, może nawet tak powiedzieć, takim rozczarowaniem tych zawodów?
No Krzysztof Chmielewski na pewno był największą niespodzianką, bo nie wiem, czy ktokolwiek go obstawiał przed mistrzostwami. Zawodnik mało znany, młody, 17 lat, pływający bardzo ciężki program, bo konkurencje dystansowe, długodystansowe, czyli bardzo napięty terminarz zawodów miał i uzyskał kwalifikację na 200 metrów delfinem kilka dni po rozpoczęciu Mistrzostw Polski, kiedy już był dość zmęczony ilością startów, ale ewidentnie dobrze przygotowany, także to była główna niespodzianka. No ja jestem wielkim fanem Kuby Majerskiego, pływaka, który już ma kwalifikację olimpijską od kilku tygodni. On, nie wiem czy zaskoczył, ale pokazuje, że nawet będąc w ciężkim treningu i nie myśląc czy nie szlifując formy na te mistrzostwa, wygrywa złoto na 100 delfinem, wygrywa po raz kolejny z czasem, który kwalifikuje go na igrzyska, także on potwierdza, że nie tylko dynamicznie się rozwija, ale jest na bardzo wysokim poziomie i nawet kiedy nie jest świeży, potrafi bardzo dobrze pływać, także to jest dla mnie bardzo obiecujący prognostyk, jak i dla wielu kibiców. No i taką podobną pływaczką, która jest na wysokiej fali i się dynamicznie rozwija po stronie kobiet, jest Paulina Peda, która no, zaskoczyła wszystkich płynąc 100 delfinem jako jedyna po Otylii Jędrzejczak kobieta, która złamała granicę 59 sekund, 58,99, bardzo dobry wynik, a Paulina specjalizuje się w konkurencjach stylu grzbietowego, także ona też, wydaje mi się, będzie walczyła o to, żeby złamać minutę na 100 grzbietem jako pierwsza Polka na Mistrzostwach Europy w Budapeszcie, a już w Lublinie złamała rekord Polski. To jest jedna z tych osób, która złamała rekord Polski. Także ta dziewczyna na pewno dynamicznie się rozwija teraz i ma apetyt na więcej.
A jeżeli chodzi o negatywne niespodzianki, o które pytałeś, to ja nie wiem, czy one akurat były i mamy jakieś realistyczne oczekiwania do tego, w jakim miejscu się znajdujemy, jeżeli chodzi o polskie pływanie. Mamy kilku zawodników, ale ten trzon kadry jest dość mały. On nie zawiódł, bo te osoby, które spodziewaliśmy się, że zrobią kwalifikację olimpijską, one go zrobiły. Tak? Radosław Kawęcki, chociażby weteran naszego sportu. Ale największym zaskoczeniem, może dla niektórych, jest właśnie brak konkurencyjności. Były po prostu konkurencje i były tam wyścigi, które nie napawały optymizmem, brakowało ścigania się, brakowało jakiejś tam ekscytacji. No to pokazuje, że mamy jeszcze dużo, dużo do poprawienia, jeżeli chodzi o struktury polskiego pływania, szczególnie na tak ważnej imprezie jak główne Mistrzostwa Polski, które odbywają się raz na kilka lat i w tym przypadku były możliwością kwalifikacji na Tokio.
Cała struktura kadry, szkolenie młodzieży to jest temat rzeka, który nadaje się na osobny podcast, może nawet serię podcastów. Ale chciałem też zapytać o jedną zawodniczkę, o której troszkę też rozmawialiśmy prywatnie. Laura Bernat, zawodniczka 15 lat, jeszcze 15, bo dopiero we wrześniu skończy 16 lat. Zdobywa złoty medal na 200 metrów grzbietem i ty jej nie dałeś jako tych zaskoczeń, więc czy ta skala talentu już jest na tyle wysoka, już ona prezentuje aż tak wysoki poziom, że jej mimo tego młodego wieku już nie należy rozpatrywać w kategorii niespodzianek, tylko dawać ją w gronie tych takich faworytek?
Sytuacja Laury była o tyle wyjątkowa, że faktycznie ona jest objawieniem w pewnym sensie tego sezonu, bo zaskakuje właśnie kwalifikacją olimpijską już na zawodach Grand Prix. Natomiast miałem okazję rozmawiać z jej trenerem Sławomirem dla tej zawodniczki, bo ona ma bardzo wiele startów przed sobą. Były Mistrzostwa Polski, będą Mistrzostwa Europy w Budapeszcie, ona jest jeszcze juniorką, pojedzie na Mistrzostwa Europy Juniorów, Igrzyska Olimpijskie i Mistrzostwa Świata Juniorów i to wszystko w to lato. Także ona jechała tam właściwie po dwie rzeczy, powiedzmy, jeżeli chodzi o główne Mistrzostwa Polski. Pierwszą z nich to była chęć obronienia swojej kwalifikacji. Chodziło o to, żeby nie dać się wyprzedzić innym zawodniczkom i to się jej udało. I zdobyła pierwszy w swoim życiu złoty medal Mistrzostw Polski Seniorów. Także ona wykonała swój plan, tak mi się wydaje, w 100%. Wszyscy wiedzieliśmy, że pływa na bardzo wysokim poziomie. Popłynęła tam 1,5 sekundy wolniej od swojej poprzedniej kwalifikacji, jednocześnie wygrywając. Także jeżeli chodzi o Laurę, ona będzie się jeszcze dynamicznie rozwijać, ale to nie, dla niej akurat to nie były dobre zawody, żeby oceniać jej formę, bo ona miała tam innego rodzaju cele i założenia i wykonała je w 100%. Także prowadzone jest przez świetnego szkoleniowca, mają i po prostu go realizują na dzień dzisiejszy. Na pewno jest zaskoczeniem tego sezonu, na pewno będziemy ją bardzo bacznie obserwować, nie tylko na tych igrzyskach, ale nawet już, albo szczególnie w Paryżu za 3 lata, kiedy będzie dojrzałą zawodniczką, będzie miała wtedy 19 lat. Na dzień dzisiejszy ona stara się bić swoje rekordy życiowe i będzie się cieszyła z tego, co te rekordy przyniosą, ale ma niesamowity potencjał, także ja jestem bardzo podekscytowany jej rozwojem.
Wiesz doskonale, że dziennikarze lubią gdybać, więc chciałem się ciebie zapytać, czego możemy się spodziewać po Laurze podczas Igrzysk Olimpijskich, bo ja czytałem różne opinie, że półfinał byłby zadowalający, niektórzy nawet tam widzą ją w walce o medale.
Nie, mi się wydaje, że
Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
najbardziej realistyczną wyrocznią Laury czy jej występu będzie fakt, czy ona zdobędzie życiówkę, czy nie zdobędzie życiówki. Na dzień dzisiejszy ona jest o włos od rekordu Polski seniorów na tym dystansie, który należy do Alicji Tchórz, jak się nie mylę. I to jest jej główny cel. I wydaje mi się, że z tak młodą zawodniczką takie są małe kroki, które ewentualnie mogą później dać coś więcej. Czyli ona pojedzie na igrzyska i tam będzie się starała zrobić życiówkę. Jak tą życiówkę zrobi, to będzie spektakularny sukces, bo nie ma co ukrywać, ciężko jest pojechać na igrzyska, a jeszcze ciężej jest pojechać na igrzyska mając 15 czy 16 lat, niespełna 16. I nie możemy tutaj nakładać jakichś takich naszych niespełnionych oczekiwań co do medali czy półfinałów. Niech ona zrobi życiówkę i zobaczymy, co ta życiówka da. Cieszyć, będziemy trzymać kciuki, żeby w tym półfinale znowu popłynęła szybciej niż w eliminacjach. I to wydaje mi się takim realistycznym oczekiwaniem. I chciałem tylko przypomnieć, bo może nasi widzowie tego nie wiedzą, ale właśnie w ten sposób w 2004 roku Paulina Barzycka, wtedy 18-letnia, zaskoczyła, awansując z eliminacji do półfinału, z półfinału do finału i w finale zdobyła czwarte miejsce. Także to była olbrzymia niespodzianka. Zobaczymy, jak będzie tym razem, ale wydaje mi się, że życiówka tutaj jest celem naczelnym i głównym tej zawodniczki i tego trenera.
Wracając jeszcze do Mistrzostw Polski w Lublinie, no można powiedzieć, że po raz kolejny do głosu doszła młodzież. Wspomniana Laura Bernat oraz wspomniany Krzysztof Chmielewski, no to są bardzo młodzi zawodnicy, nie mają jeszcze skończonych 18 lat. I chciałem cię zapytać, w jaki sposób należy spojrzeć na fakt, że tak młodzi zawodnicy z powodzeniem rywalizują z tak zwaną Starą Gwardią?
No na pewno to cieszy, ale należałoby też na to spojrzeć z takiej strony, że chcielibyśmy takich zawodników nie dwóch, a 20. Na tym polega między innymi siła Ameryki, że tych młodych jest więcej, oni napierają na starszych. No i jest to pewnego rodzaju symptomem, z którym mamy do czynienia w polskim pływaniu, czyli ta stara gwardia, o której mówisz, Ona jest, a jest między innymi dlatego, że młodzi nie są w stanie jeszcze ich wypchać. Mówiąc inaczej, tych młodych jeszcze jest za mało. Paweł Korzeniowski zdobywa medale na Mistrzostwach Polski seniorów i jest to niewątpliwie ogromny sukces tego pływaka i potwierdzenie jego wielkiej sportowości, w ogóle jego talentu i jego ciężkiej pracy i to bardzo cieszy, ale on powinien już być wypychany i to mówię z całym szacunkiem dla Pawła Korzeniowskiego, on powinien być bardziej atakowany przez tych młodych zawodników, no liczy się, nadal jest w czołówce. Jeżeli nasz system ma dobrze funkcjonować, to ci młodzi zawodnicy powinni być bardziej efektywni w wypychaniu tych starszych zawodników właśnie na sportową emeryturę, jeżeli tak się mogę wyrazić. Mówiąc inaczej, no niedobrze jest, że my z igrzyska na igrzyska pokładamy nadzieję w tych samych zawodnikach. To znaczy, że nie ma konkurencji i to jest problem i to jest symptom sytuacji, z którą musimy się zmierzyć wcześniej czy później jako polski sport, jako polskie pływanie.
Wielkimi krokami zbliżają się Mistrzostwa Europy w Budapeszcie. Z jakimi oczekiwaniami możemy przystąpić? Wspomniałeś, że większość kadrowiczów właśnie myśli o tych zawodach, ale też patrzymy na te Mistrzostwa Polski w Lublinie.
Znowu wydaje mi się tutaj, no kadra jest bardzo duża, nie pamiętam dokładnie, jaki będzie skład. Kilku zawodników oficjalnie mówiło, że będzie szlifowało formę właśnie na te zawody i mamy nadzieję, że tam się im uda te kwalifikacje indywidualne wypełnić. No, jest kilka osób, które na pewno będą chciały o taką kwalifikację powalczyć. Do głowy przychodzi mi chociażby Kacper Stokowski, który świetnie pływał w tym sezonie, student jednej z amerykańskich uczelni, który jedzie na Mistrzostwa Ameryki NCAA i tam zdobywa drugie miejsce, srebrny medal na dystansie 100 metrów stylem grzbietowym, minimalnie przegrywając ze złotym medalistą. Na pewno jeden z większych talentów polskiego pływania i na pewno on tam będzie na tych igrzyskach w Budapeszcie walczył o kwalifikację olimpijską. Mnie się wydaje, tak jak powiem, jeszcze jest kilka innych osób, które są bardzo blisko, Paulina Pada, którą wspominałem na początku wywiadu i kilka jeszcze innych osób. Jeżeli kadra nasza indywidualnych kwalifikacji wzrośnie z 6 do 10, do 11, do 12 osób, to wydaje mi się, że te zawody będzie można udać za udane w kontekście kwalifikacji olimpijskich. No ale oczywiście życzymy sobie, żeby nasi zawodnicy pływali również i w półfinałach, i finałach na imprezie w Budapeszcie, żeby tam powalczyli na Mistrzostwach Europy. Ich życiówki powinny w stanie im to dać, taką możliwość. Zobaczymy, co czas przyniesie.
Tak jak wspomniałeś, obecnie skład kadry na Igrzyska Olimpijskie liczy 6 osób. Liczymy, że po tych Mistrzostwach Europy ta kadra liczebnie się powiększy, ale jak oceniasz już obecny ten stan osobowy kadry na Igrzyska Olimpijskie? Czy już można mówić o jakichkolwiek oczekiwaniach wobec tych zawodników?
Ja przeprowadziłem taką analizę, która między innymi znajduje się na moim blogu, o którym wspominałeś, która patrzy na nasz dorobek Igrzysk Olimpijskich. Zresztą ta analiza również jest w mojej książce. Czego możemy się realistycznie spodziewać po Igrzyskach Olimpijskich? 4 finały uważam można definiować jako sukces, czyli udział naszych zawodników w 4 finałach na Igrzyskach Olimpijskich. Czy to się uda? No tutaj już jest o wiele cięższa sytuacja, bo idziemy tutaj w kierunku spekulacji. Obecny skład kadry jest o tyle interesujący, że mamy bardzo ciekawą miksturę weteranów i młodych zawodników i mam nadzieję, że do tej grupy dołączą jeszcze inni zawodnicy, ale na dzień dzisiejszy na igrzyska jadą Kasia Wasik i Radosław Kawęcki, to są nasi weterani, bardzo znani zawodnicy z dużym doświadczeniem. Kasia Wasik jedzie na swoje 4. igrzyska i będzie tutaj walczyła nie tylko o finał, ale o medal, bo jest jedną z lepszych sprinterek ostatnich lat i zresztą to też głośno zapowiada, trenuje w Stanach, w Nevadzie, gdzie mieszka ze swoim mężem i na pewno ona będzie napędzała naszą kadrę olimpijską, ale ja liczę też na to, że właśnie Kasia i Radek oferować będą swoje bezcenne doświadczenie młodym zawodnikom, właśnie tak jak Laura Bernat, właśnie tak jak Chmielewski, którzy będą potrzebowali tej mądrości tych weteranów, także to są nasze oczekiwania co do nich. No nie chcę już teraz myśleć o Paryżu, ale na dzień dzisiejszy sytuacja tak wygląda, że liczymy na życiówki, to co one przyniosą, to przyniosą, a nasi młodzi zawodnicy muszą zbierać bardzo cenne doświadczenie i walczyć na tyle, na ile są przygotowani, na ile są w stanie nam dać chwilę radości, także tego oczekujemy.
Już kończąc tą rozmowę, pozwoliłem sobie skorzystać do ostatniego pytania właśnie we wspomnianej twojej analizy z książki. Ostatnie medale zdobyliśmy podczas Igrzysk Olimpijskich w Atenach w 2004 roku i to były 3 medale. Niestety podczas kolejnych igrzysk ta sztuka nam się nie udała, mimo że mieliśmy w Pekinie 3 finały, w Londynie 4, niestety w Rio 0. Patrząc na obecną kadrę tych 6 zawodników, w kim byś upatrywał najwięcej szans na medal?
Wydaje mi się, że to są w ogóle zbyt wysokie oczekiwania co do naszej reprezentacji, jeżeli mam być szczery. No oczywiście największą faworytką jest Kasia Wasik, ale głównym celem tego rozdziału, o którym ty teraz wspominasz, było takie, że w Polsce istnieje duży rozdźwięk pomiędzy naszymi oczekiwaniami jako kibice sportu na to, co my możemy sobie realistycznie pozwolić. Możemy gdybać, możemy się zastanawiać. Fakt jest taki, że w Atenach zdobyliśmy 3 medale, ale jeżeli cofniemy się do 92 roku, tych medali jest tylko 4, bo Rafał Szukała zdobył srebro. Także mamy 4 medale na prawie 30 lat Igrzysk Olimpijskich. No i teraz to nadaje szerszy kontekst, bo jeżeli ludzie myślą o medalach na Igrzyskach Olimpijskich w pływaniu, no to one się zdarzają bardzo, bardzo rzadko, z czego 3 z 4 medali zdobyła Otylia Jędrzejczak. Także to już są za wysokie oczekiwania. Jeżeli medal się zdarzy, jeżeli uda się komuś z naszych pływaków taki medal zdobyć, powinniśmy być przeszczęśliwi i to jest niesamowite święto i na pewno takie jest dla pływaka, dla trenera i dla kibiców. Na dzień dzisiejszy no to są zbyt wysokie oczekiwania i porównam tylko do innego kraju, bo tutaj akurat dla naszego sportu są zbyt duże oczekiwania, ale nasi zachodni sąsiedzi, Węgrzy, o których też ostatnio pisałem. W Polsce jest prawie 40 milionów ludzi, na Węgrzech około 10. Mamy podobne ścieżki historyczne, podobne programy. Dla porównania, Przemku, od 92 roku, od Igrzysk w Barcelonie do 2016 roku nasi pływacy wystąpili w 27 finałach Igrzysk Olimpijskich. W tym samym czasie, w tym samym okresie Węgrzy zdobyli 27 medali Igrzysk Olimpijskich. Także my nawet nie należymy do tej samej galaktyki, jeżeli chodzi o porównanie do Węgier. I tutaj wydaje mi się, to jest taki realistyczny kontekst, czego my się możemy spodziewać. Nie możemy myśleć o medalach, nie możemy za bardzo kłaść nacisk na finały. Jak one się udadzą, jak zawodnicy będą pływać życiówki, super. Naszym dzisiaj priorytetem jest pływanie na najwyższym możliwym poziomie, czyli na poziomie rekordów życiowych, które są zresztą w Polsce bardzo wysokie, jeżeli popatrzymy na rekordy kraju, i wtedy możemy próbować, nawet nie próbować, ale zawyżać swoje oczekiwania w stosunku do indywidualnych zawodników. Ale wydaje mi się, że punkt odniesienia jest trochę inny niż większości kibiców by się wydawało.
Bardzo Ci dziękuję za tą szczegółową analizę. Oczywiście trzymamy kciuki za naszych reprezentantów podczas zawodów w Budapeszcie. Miejmy nadzieję, że kilka właśnie tych zawodników zdobędzie upragnioną przepustkę na Igrzyska Olimpijskie i tam pojedziemy, tak jak wspomniałeś, ekipą przynajmniej tych 10-11 osób. Moim dzisiejszym rozmówcą był Dawid Tatarczyk. Dziękuję Ci jeszcze raz za rozmowę. Moich drogich słuchaczy zapraszam do subskrybowania naszego kanału Sport na Antenie oraz do subskrybowania kanału Dawida Meritum Sprawy, gdzie porusza wiele ciekawych tematów, między innymi, o ile się nie mylę, sport, polityka oraz religia. Dobrze mówię?
Tak, Przemku, tak. Najłatwiej śledzić mnie z mojej strony internetowej dawidtatarczyk.com, gdzie również można zamówić moją książkę, którą sprzedaję przez własną stronę. A dla słuchaczy, którzy są na Facebooku, mój portal Zrozumieć Pływanie również traktuje o sprawach sportu i polityki. Będą tam linki do podcastu, także dziękuję Ci, Przemku, za zaproszenie i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję.